Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kącika Dobrej Książki. Tak jak obiecałem w zeszłym tygodniu, dzisiaj będzie lżej. Dzisiaj nie będzie o polityce, nie będzie o wojnie, nie będzie też to powieść ani kryminał. Co to będzie w takim razie? <laughs> Będzie coś, co możemy znaleźć w księgarni na półce bodajże poradniki i coś, co do mnie trafiło przez kogoś z Was. Polecacie mi czasami pewne książki, ja z chęcią po nie zaglądam. Nie wszystkie oczywiście uda mi się przeczytać, ale te, które zaintrygują mnie bądź odpowiadają chwili, w której można je przeczytać, albo coś w sobie mają, chociażby ta książka ma przepiękną okładkę. A tytuł tej książki, no bo przecież o tytule tutaj i o danej książce rozmawiamy. Miłość to czasownik. Jak być ze sobą czulej, bliżej, dłużej i na większym luzie. Książka Olgi Kordyś-Kobierowskiej. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Agora. Ukazała się w 2022 roku, a zatem nie jest już to taka zupełna nowość, ale jest ciekawą, myślę, że lekką i z dużą dozą autoironii podana na tacy czytelnikowi. A w kategorii poradniki. Ja rzadko sięgam do takich książek, ale jak zobaczycie, okładka mnie urzekła, no i polecenie z waszej strony, także zapraszam do fragmentu. Wyznanie kocham cię nawet po 30 latach związku jest ważne. Nie należy zakładać, że samo bycie z kimś powinno być dowodem miłości i ktoś powinien się domyślić, że jest kochany. Domyślanki mogą bowiem prowadzić na manowce. Jakiś czas temu rozmawiałam z moim tatą o tym, jak ważne jest usłyszeć kocham cię. Po moim słowotoku tata stwierdził, że przecież mówienie komuś miłych rzeczy nie powinno być trudne. Podobnie jak wyznawanie miłości, gdy się kogoś kocha.
Parsknęłam i zapytałam: a kiedy ty mi, tato, powiedziałeś, że mnie kochasz? Tata: przecież ja jestem twoim ojcem, a nie partnerem, to oczywiste, że cię kocham. Ja: oczywiste? Nic nie jest oczywiste. Ja mówię moim dzieciom, że je kocham, więc ty też mógłbyś raz na 5 lat powiedzieć. Następnego dnia i dziś, za każdym razem, gdy tata do mnie dzwoni, mówi, że mnie kocha. Na początku brzmiało to kwadratowo. Ja się śmiałam, on się śmiał. Było w tym z mojej strony nawet trochę sarkazmu. Dziś ani on, ani ja się nie śmiejemy. Przyjmujemy to wyznanie. Wpuszczam do środka, odwzajemniam. I jestem wdzięczna za to, że otaczają mnie ludzie, którzy słuchają i działają. Ten przykład pokazuje, że warto się przełamać, bo powiedzenie drugiej osobie o pozytywnych uczuciach pomaga w umacnianiu relacji. Pięknie piszą o tym Lucyna Kirwil i Jerzy Bralczyk w genialnej książce Pokochawszy. Co ciekawe, ich zdaniem nawet negatywne słowa w związku mają wartość, o ile potem przedyskutujemy je we właściwy sposób, czyli po prostu, choć wiadomo, nie zawsze jest to proste, mądrze. Weźmy takich Amerykanów, którzy kończą rozmowę mówiąc sobie I love you. Niby wyświechtana fraza, ale jednak zdaniem Amerykanów oraz Lucyny Kirwil i Jerzego Bralczyka, a także moim, bardzo ważna. Mówią tak po to, by zapewnić drugą osobę, że ich relacja trwa. Kończą rozmowę, każdy z nich wróci za chwilę do swoich zajęć, ale mimo to pamiętają, jesteśmy blisko siebie. Profesor Bralczyk twierdzi, że gdy mówi kocham się, to po to, by sam się usłyszał. W ten sposób sam się w tej miłości utwierdza i jest mu z tym dobrze. Dlatego ważne, żeby to wyznanie powtarzać. Dla siebie i dla bliskich jak najczęściej. I jak tu się najeść słowami, jeśli ktoś słów unika? Mam taki jeden sposób na najedzenie się słowami. Działa tylko co jakiś czas. Przesadzić z nim nie można i muszą być spełnione określone warunki. W naszym przypadku to bycie gdzieś razem w sytuacji intymnej, co nie oznacza leżenia w łóżku. Tu kontakt wzrokowy i uważność robią swoje. Może więc być restauracja, domowe zacisze, ławka w parku. Wypowiadam wtedy zaklęcie: opowiedz mi, jak się we mnie zakochałeś. Pamiętajcie jednak, że mam przed sobą introwertyka próbującego sprowadzić opowieść do dwóch zdań. No zobaczyłem cię i się zakochałem się. Należy skorzystać więc z pytań otwartych, w naszym przypadku wielu. Może i robi się z tego wywiad, jednak głód zostaje nieco zaspokojony i starcza mi na jakiś czas.
Co ciekawe, po latach historia nabiera kolorów, a nawet innych odcieni. Pojawiają się nowe wątki i można się wiele o swoim partnerze nauczyć. Dziś nie udajemy już, że jesteśmy lepszymi wersjami siebie. Wersja demo zużywa się i zostaje prawda, bo nie ma sił i ochoty na udawanie kogoś innego, lepszego, dopasowywanie się, naginanie, ile można. My, kobiety, zdejmujemy różowe okulary i pozbywamy się przeświadczenia zmieni się, zmienię go. A oni, mężczyźni, zdają sobie sprawę, że my się jednak zmieniłyśmy. Jak w tym starym, ale jarym dowcipie o oczekiwaniach. Ona myślała, że on po ślubie się zmieni, a on, że ona się nie zmieni i obydwoje zdziwieni. Na przykład, kiedy mój mąż porzucił formułę opowieści w stylu, w jakim czuł, że ja bym ją chciała usłyszeć, to zamiast i wtedy weszłaś i uśmiechnęłaś się i ja wiedziałem, że całe życie czekałem na ciebie. Po kilku latach powiedział, co by się ze mną podroczyć. I wtedy weszłaś i stanęłaś tyłem przy barze. Zobaczyłem twoją pupę w leginsach i nie mogłem przestać o tobie myśleć, a zakochałem się w międzyczasie. A tak brzmi najświeższa wersja opowieści Zaborka, jego wspomnienie sprzed prawie 12 lat. Miałem pojechać na ten wyjazd z kolegą, ale finalnie pojechałem z koleżanką. Dla singli nie był to atrakcyjny termin. Ferie oznaczały tłumy, skusiły mnie perspektywa narciarskiego treningu oraz spotkanie po wielu latach ze znajomymi z liceum. Chyba jako jedyny przyjechałem tam bez rodziny. I nie wiem, kto komu zazdrościł bardziej. Koledzy mi, że żyję bez zobowiązań, przyjechałem z młodą kobietą, a nie z żoną, z którą żyję od 20 lat, czy ja im, że stworzyli coś stałego, że mają dzieci. Kiedy skończyłem 40 lat, uwierzyłem w to, że już zawsze będę sam. Właściwie się z tym pogodziłem. Na tym wyjeździe było chyba z 50 osób z Batorego. Odnosiłem więc wrażenie, że przeniosłem się w czasie, że znów jestem w liceum i właśnie zszedłem do szatni po długiej przerwie. Pierwszy raz zobaczyłem cię w jadalni. Siedziałaś przy pierwszym z długich stołów. Ja siedziałem przy ostatnim. I niby daleko od siebie, ale naprzeciwko siebie. I zacząłem ci się przyglądać. Podobałaś mi się. Było w tobie coś ciekawego, intrygującego i odwzajemniałaś moje spojrzenia. To dało mi przyzwolenie na to, by częściej na ciebie patrzeć. Nie byłaś z towarzystwa. Nic o tobie nie wiedziałem. Zacząłem więc podpytywać znajomych. Dowiedziałem się, że jesteś przyjaciółką mojej koleżanki. Dowiedziałem się, czym się zajmujesz.
Udało się nam porozmawiać tak dłużej tylko raz. Siedziałaś z przyjaciółką, ona podpytywała mnie, dlaczego do tej pory nie założyłem rodziny. Powiedziałem, że od lat nie mogę się zakochać. Twoje rady z tego wieczora były dość zabawne. Ja byłem zupełnie trzeźwy, ty nie za bardzo. Potem raz siedzieliśmy obok siebie na wyciągu. Ale jakoś wtedy rozmowa się nam nie kleiła. Może dlatego, że nie byliśmy sami. Ostatniego dnia dla mnie, pomimo tego, że nigdy nie wstawałaś tak wcześnie jak ja, pojawiłaś się na śniadaniu rano. Mogłem się wtedy z tobą pożegnać. Głupio mi było poprosić cię o kontakt. Wydawało mi się, że jak zdobędę go od kogoś innego, to będzie delikatniej. Nikt z moich na tamten czas bliskich znajomych nie mógł mi pomóc, więc zwróciłem się do mojej koleżanki, a twojej przyjaciółki. Początkowo nie chciała mi dać twojego adresu e-mail. Zakładała, że jestem niepoważny i namieszam. Dowiedziałem się wtedy, że masz bardzo trudną sytuację i że jesteś nieszczęśliwa. Przyjaciółka chciała cię chronić, byś nie wpadła z deszczu pod rynnę. Czemu więc napisałem? Byłem bardzo ciekaw dalszego scenariusza, a potem sobie wymyśliłem, że ty to ta, na którą czekałem. Nie uważałem więc, że przeszkodą jest twoja przeszłość, zobowiązania, to, że masz dziecko. Właściwie nie widziałem przeszkód. Zaprosiłem cię na lunch i powiedziałem, co powiedziałem, że chcę z tobą być, że wszystko załatwię. Tak czułem. Nie bałem się. Nie dałaś mi z liścia. Uznałem to za dobry omen. Zapytałem, czy chcesz mieć dzieci, bo chciałem mieć dzieci. Zaproponowałaś, że poznasz mnie z jakąś koleżanką. To było absurdalne, ale mnie nie zraziło. Przemilczałem to. Postanowiłem być konsekwentny w swoim postępowaniu. Czułem, że robię dobrze. Byłem gotowy na to, by wziąć pełną odpowiedzialność za wszystkie moje ruchy i decyzje. Kiedy się zakochałem? Myślę, że gdzieś na początku. Czym jest zakochanie? To pytanie dla sześciolatka. No co? Myślałem o tobie, o tym, jak i kiedy spędzić z tobą czas. Wybierałem przytulanie na kanapie zamiast pójścia z kolegami na mecz. Przecież nie powiem, że motyle mi w brzuchu latały, bo ich tam nie mam. I teraz sobie myślę, że to wszystko jest takie proste, takie ludzkie. I nie ma co szukać nie wiadomo czego. I rzeczywiście, wydumane słowa potrafią pieścić, ale kiedy nie są prawdziwe, to prowadzą na manowce. Pewnie nieraz tego doświadczyłaś. Może stałaś przy barze, podszedł jakiś gostek, popatrzył ci w oczy, powiedział, że cały świat w nich widzi i czuje, że jesteście sobie przeznaczeni. Odpłynęłaś w tańcu, odpłynęłaś w sypialni. A potem dziwiłaś się tygodniami, dlaczego nie zadzwonił. Może związałeś się z tą jedyną, a ona obiecywała ci wierność, deklarując miłość wierszem, a potem zostawiła cię dla twojego kumpla i dziś jemu szepcze do ucha.
że jest miłością jej życia. Słowo piękna rzecz, ale tylko wtedy, gdy jest prawdziwe i płynie z serca. Wykorzystywanie go w złej intencji niesie krzywdę. Wracając do nas, opowieść o naszym zakochaniu jawi się dziś jako nie tylko romantyczna, to w moim wykonaniu, lecz także miejscami komiczna, to w wykonaniu Pawła, a miłość, wzruszenie i radość to przecież najbardziej wibrujące emocje w tabeli doktora Davida Hawkinsa. Dla niedowiarków mamy zatem naukowe dowody na to, że warto wracać do pięknych wspomnień, że dobrze to robi. Wspominajcie więc ze śmiechem i drżeniem ud. Olga Kordyś-Kozierowska, Miłość to czasownik, jak być ze sobą czulej, bliżej, dłużej i na większym luzie. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Agora i ma zaledwie 200 stron. Jest w dziale poradnik, ale ja go tak nie potraktowałem, znaczy jej, tej książki tak nie potraktowałem. Książka jest napisana z dużą dozą autoironii, z dużym dystansem do siebie, do własnego związku, do własnych przeżyć, do własnych relacji między partnerami. To, co ja wyciągnąłem z tej książki ciekawego i czym mogę się podzielić, żeby wam nie zdradzać oczywiście, o czym jest ta książka, ale jest taka sentencja, którą mniej więcej przytoczę, jest tak, że kiedy kogoś poznajemy, tę właściwą osobę, która ma stanąć w naszym życiu, która ma z nami tworzyć związek, małżeństwo, z którą chcemy być na zawsze, to czujemy się tak, jakbyśmy wrócili do domu. Nie czujemy tak zwanych motyli w brzuchu, niepewności o to, że nie potrafimy spać, budzimy się, wyczekujemy, stresujemy się, biegamy, zapominamy, tylko czujemy spokój, błogi spokój i czujemy się tak, jakbyśmy wrócili do domu bezpiecznie. I to jest bardzo ładna sentencja, która pochodzi ze wschodu, którą autorka przytacza w tej książce. Bardzo mi się spodobała. Cieszę się, że w moim związku jest podobnie, że tu zamiast w książce to podzielę się tym, że bardzo jestem szczęśliwy w swoim małżeństwie i to jest bardzo ważne, że ta relacja, jeżeli chodzi o miłość dwóch osób do siebie, to ona musi żyć. I to jest fajne przesłanie w tej książce, które utwierdza mnie jako czytelnika i osoby, która żyje w małżeństwie, w tym, że ta miłość musi żyć, że ona nie może być w stagnacji, potrzebuje ruchu, potrzebuje się w twoim związku, w moim związku potrzebuje się dziać. No i oczywiście drugie przesłanie tej książki, które ja odbieram też jako bardzo fajne i mądre, to jest takie, że nie możemy nigdy okłamywać samego siebie.
Bo czasami w niektórych związkach, kiedy relacje są trudniejsze, kiedy rzeczy są bardzo trudne i my jakby okłamujemy samych siebie, że nam jest tam dobrze, to tak nie powinno być, ponieważ krzywdzimy nie tyle samych siebie, ale krzywdzimy tych wszystkich, którzy składają się na naszą rodzinę. No ale najbardziej oczywiście siebie. I ta relacja wtedy jest toksyczna. No i to są dwie takie rzeczy, które można wyciągnąć z tej książki. Ja wyciągnąłem je dla siebie. No i powinniśmy czytać chyba takie książki czasami, szczególnie może w wakacje, kiedy ten okres sprzyja temu, aby lekko podejść do tematu, na chwilę się zatrzymać, zreflektować się, zrobić taki research własnego związku. To pomaga i to jest bardzo, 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 bardzo miłe i ciekawe doświadczenie. Dawno takiej książki nie czytałem, ale tak jak powiedziałem, ona zwróciła uwagę nie tyle swoją okładką, bo ma bardzo ładną, ale tym, że ktoś mi tę książkę polecił, ktoś z Was. No i zachęcił mnie tytuł Miłość to czasownik. Później małymi literkami jest dopisane jak być ze sobą czulej, bliżej, dłużej i na większym luzie. No i polecam tę książkę Wam wszystkim, tym, którzy żyjecie w związkach, tym, którzy jeszcze te związki macie przed sobą. No i co? I tyle chyba. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Czytajcie, dzielcie się też lekturami, bo one też bardzo fajnie wpływają na poszerzenie swoich horyzontów czytelniczych. Ja nigdy tej książki pewnie bym nie kupił, nigdy bym nawet chyba jej nie przeczytał, gdyby nie wasze polecenie i nagle zwrócenie uwagi na taką właśnie książkę. Polecam Wam bardzo serdecznie. Olga Kordyś-Kobierowska, Miłość to czasownik. Jak być ze sobą czulej, bliżej, dłużej i na większym luzie. I ten luz też jest bardzo ważny. Luz, luz, luz. Nie wieczna pogoń, nie realizowanie swoich niesamowitych ambicji, tylko luz, spokój. Dajmy popłynąć temu wszystkiemu. Na spokojnie. Pozdrawiam Was, życzę udanych wakacji, urlopów. Delektujcie się, czytajcie. No i do następnej soboty w kolejnym odcinku Kącika Dobrej Książki. Cześć!